Ostatnia noc na Syrokomli. Hejnał napierdala przez domofon. A teraz idziemy sprawdzić, co się kurwa dzieje na tej jebanej ulicy Władysława Syrokomli. Widzimy pandę z wgniecionym, pierdolonym kurwa dachem. Cisza. Ciekawe, co nam dziś Kuba zapoda. DJ Kuba zapodaje nuty. Szaleństwo. Co dzisiaj, Kuba, zapodajesz?
Tunak, tunak, tun, 10 godzin.
O, no ciekawe, klasyk, naprawdę. Klasyka. Co? Co będzie grało? Gdzie Zbyszek?
Nie.
A co to?
Zobacz. To jest dobre, nie
Zamykaj drzwi. Napierdala. Kurwa, mamy subwoofer w domofonie. Normalnie stereo, kurwa. Napierdala sprzed trzech pięter.
Trąba.
Co to jest?
Jakiś miks. Jakiś mafii. Słuchaj teraz. Fajna weź. O, i teraz.
Szkoda, że mam schowane głośniki. Kurwa. Ej, masz schowane głośniki?
No.
A, kurwa.
Wgryzione już przecież.
O, jedzie ktoś. Uwaga, kurwa, jedzie jakiś mutant na rowerze o pierwszej w nocy i będzie kurwa zasłysz.
Dwa razy
Jest impreza, kurwa.
Kolejny hit. Kuba, no spam! Spam! O kurwa. Halo, masę! O, skurwysynów z naprzeciwka, kurwa, wywiało jakimś dziwnym cudem. Pierdolona baba, która się kurwa gapi na nas od 3 lat.
No.
Chowa się kurwa, bo się boi domofonu grającego od tygodnia. Normalnie kurwa UFO. Teraz wyłącz to, będzie przypał, nas policja podjedzie, kurwa.